Call of Duty Black Ops 3 pojawi się na naszych dyskach dopiero za kilka miesięcy, ale twórcy już teraz zdradzili sporo szczegółów dotyczących rozgrywki. Pośród tych najistotniejszych znalazły się także minimalne wymagania sprzętowe. Od wczoraj niemal cała społeczność graczy żyje oficjalnym ujawnieniem szeregu informacji o nadchodzącym Call of Duty Black Ops 3. Gra osadzona w odległej przyszłości stawia na kilka rozwiązań, które choć w samych strzelankach nie są wielkim novum, wraz z najbliższą odsłoną zagoszczą w serii Call of Duty po raz pierwszy. Oprócz tych związanych ze zmianami w gameplayu, m.in. bieganiem po ścianach czy strzelaniem pod wodą, warto wymienić także kooperację i kampanię, a także możliwość grania na podzielonym ekranie nawet w 4 osoby. Pecetowych graczy z pewnością zainteresuje także fakt, że już teraz ogłoszono minimalne wymagania. Studio zaznacza, że wciąż mogą one ulec drobnym zmianom, ale na obecny stan optymalizacji, aby uruchomić Call of Duty Black Ops 3 potrzebować będziemy m.in. 6 GB RAM, co najmniej GTX 470 1 GB lub od Radeona HD 6970 1 GB. Procesor z rodziny Intel Core i3 bądź AMD Phenom 2 X4. Wraz z wczorajszymi informacjami w sieci pojawił się także nowy trailer, który mogliście obejrzeć przed chwilą. A wy jak też czekacie z niecierpliwością na nowego koda? Mam nadzieję, że wam się ten materiał spodobał i zostawicie kciuka w górę. Polećcie mnie również znajomym, aby mój się kanał troszeczkę rozwinął. Ja się tymczasem z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć.